No dzień dobry. Słuchajcie, no to co? Film z podkarmiania, to znaczy konkretnie raczej z przeglądu po podkarmianiu. Wczoraj w nocy podkarmiałem pszczoły, bo miałem na szczęście taką możliwość podkarmiania wieczorem, no i o wiele lepiej się, to znaczy bardziej lepiej się podkarmia ze względu na dobrobyt pszczół, bo pszczoły generalnie wtedy mniej rabują. Jest mała szansa, że następnego dnia zdarzy się rabunek, ale istnieje, tak? No ale mała, no ale niestety żądlą i dostałem parę zaszczyków, więc no cóż, dymić o tej godzinie to tak średnio jednocześnie. A muszę otworzyć mimo wszystko górną klapę ula, żeby nalać ten syrop, no i no, tutaj jest przewaga tych podkarmiarek powałkowych, co otwieracie daszek i wszystko jest jakby dalej zaizolowane, no ale nie o tym film. Film będzie generalnie o tym, co tam na pasiece słychać. Jeszcze nie otwierałem tych uli, dosłownie będę otwierał je z wami, więc to też będzie dla mnie zaskoczenie, co tam będzie. Mam nadzieję, że będzie pełno czerwiu. U mnie generalnie to jest tak, że jak leję ten cukier, no to pokarm cukrowy jest, z pyłkiem trochę gorzej, no ale mam nadzieję, że zrobiły na tyle duże zapasy, że ten mimo wszystko to pszczoła będzie w stanie sobie wyprodukować ten czerw, no ale nie mam pojęcia szczerze, jak to wygląda, więc co, no więc zapraszam do filmu, startujemy, najpierw dwa macierzaki pewnie i jeszcze jakiś odkładzik, zobaczymy, czy matki są, bo też nie wiem. Z odkładami była taka sytuacja, że nie dostałem matek, co zamawiałem, no z powodu fuck-upu Poczty Polskiej. No i tyle, musiałem odkłady łączyć w skrócie, więc jestem ciekawy, czy sobie wyprodukowały. 2 tygodnie temu były zgryzione, to znaczy wnęka odpadły od mateczników, więc zakładam, że teraz powinien być czerw. Czy we wszystkich? Nie wiem, sprawdzimy jeden losowy. Miejmy nadzieję, że tak, a później poza kamerą chyba jeszcze zobaczę, ale nieważne, dobra, mniejsza. Zapraszam na film, oglądajcie. Dobra, słuchajcie, tak jak powiedziałem, bierzemy się za przegląd. Może ustawię tak kamerę, słuchajcie. Zaraz będę korygował. Ok. Nie ma żadnych rabunków po wczorajszym podkarmianiu. Przynajmniej tak to wygląda. Bo dopiero z wami wszedłem teraz dzisiaj na pasiekę. Więc dobra, dmuchamy. Zaraz zobaczymy, jak wygląda stan pokarmowy i czerwiu w rodzinach. Miejmy nadzieję, że jest ok. Kamera nagrywa, dobra. To teraz tak. Idziemy tylną ramkę. Zakładam, że powinna być z cukrem. No jest ledwo co tego cukru, szczerze powiedziawszy, więc wygląda na to, że chyba za mało futruje. Znaczy, z jednej strony dopiero teraz podkarmiałem wczoraj, nie? Więc one zaczęły to przekładać. Ale mimo wszystko Dobra, okej, tutaj jest już ramka pełna. Ale bardziej się bym spodziewał, szczerze, czerwiu. Tutaj jest ramka cukru. Oj, pszczoły mi spadły. Okej. Na razie nie pokazuję wam, bo za bardzo nie ma czego. To znaczy nie pokazuję do kamery tych ramek, bo to jest cukier. No tak samo tutaj, nie? Okej. No to są 4 ramki. A gdzie czerw? Proszę państwa. A gdzie czerw? Ała. Nie urządziła, tylko się ukułem. Dobra, tutaj może być czerw, bo... Nie, tutaj jest ramka znowu pełna cukru. A czerwiu brak. Okej. No to zaczynam się irytować z lekka. Zresztą pszczoły również. Możliwe jest to, że 2 tygodnie i 6 litrów to jest za mało i one te pszczoły... No dobra, jest kula czerwiu, tak? Tutaj. I są larwy. Tu, o. Ale to jest... No i są jajka też, ale to jest o wiele za mało. Niestety. Prawdopodobnie wynika to z braku pyłku, niestety, bo... No pokarm... Nie no, pokarm mają, tak? No mają... Te wszystkie ramki do tyłu to były ramki z pokarmem. Tutaj mamy czerw i co? Czerw i jajka. Ale powiem wam, że wygląda to średnio. Jak pszczoły jest dużo, ale na to nie patrzcie, że pszczoły jest dużo, bo ta pszczoła to po pierwsze jest lotna częściowo, a po drugie ta pszczoła jeszcze no połowicznie będzie wchodzić w kłąb, ale tylko połowicznie. Część to jeszcze jest ta pszczoła letnia, nie? No tutaj mamy czerw, ale mamy tego czerwiu mało. Szczerze. Mamy czerwiu mało, ale to jest spowodowane tym, że tutaj nie ma pyłku tak naprawdę w tej rodzinie. Za bardzo nie mam jak temu zaradzić, bo nie zbieram pyłku. No ale widzicie, no dalej to już nie ma sensu za bardzo iść, bo będzie to samo, tak? Czyli jeszcze tam jedna ramka z czerwiem. No a dalej to trochę problem, szczerze. No dobra, może w innych rodzinach będzie inaczej, ale no ta rodzinka pójdzie taka prawdopodobnie nie za silna do zimowli. No na 6 ramkach może, jak się rozczerwi jeszcze.
Mam nadzieję, że bo zaczyna nawłoć kwitnąć, nie? Jak zacznie nawłoć kwitnąć... Ja tą ramkę wsadziłem tutaj. Jak zacznie nawłoć kwitnąć, to mam nadzieję, że się rozbuja z powrotem. Bo to raczej nie jest kwestia braku pokarmu, to jest kwestia braku, znaczy braku cukru. To nie jest kwestia braku cukru, to jest kwestia raczej braku pierzgi. No zobaczymy jeszcze, jak wyglądają inne odkłady i nie odkłady, tylko rodziny i jeszcze odkłady zobaczymy. No i dmuchamy, nie? Tutaj też widzę, że raczej będzie nieciekawie z czerwiem. Ja powinienem mimo wszystko, obawiam się jednak stosować podkarmianie pyłkiem albo drożdżami, bo no, cienko będzie. Tutaj mamy cukier. Okej, ale nas cukier tak średnio interesuje. Bardziej nas interesuje pyłek, czy jest w tej rodzinie cukier. Jak to widzicie, no, rodzinki pójdą no tak na 5 ramkach do zimowli. Prawdopodobnie. Okej, dobra, tutaj już jest lepiej. To się czerw zaczyna. Czerw już tutaj się zaczyna, nie? Mamy bryły czerwiu. Więc jest okej. Pytanie, jak dalej będzie, bo pierzgi dalej nie widzę. To znaczy pierzga będzie pewnie na pierwszej ramce, tak? Więc by trzeba tam dojść. No dobra, dalej mamy. Dalej. Tu mamy na środku wygryziony czerwi od razu zaczerwione. Znaczy są jajka. Okej. No ta rodzinka wygląda lepiej. Ta prawdopodobnie pójdzie na 6-7 ramkach do zimowni. Ale czy tak będzie, to... Oj, pszczołę zgniotłem. Ale czy tak będzie, no to się zobaczy. Tak naprawdę, nie? Ciężka ramka. Więc mamy cukier. Mamy cukier, 0 pierś, 0 czerwiu. Prawdopodobnie to jest ramka zalana pokarmem, ale od wczoraj by zalały. Dziwne. Jakby jajek w ogóle nie było. Ta ramka. Ta ramka tak pół na pół. Tutaj mamy po środku czerw, a po bokach mamy cukier. No i miało być dobrze, a jest już tak średnio, bym powiedział.
Tutaj mamy czerw. Ok. Mamy czerw. Chociaż ta ramka powinna być wycofana, już jest czarna cała. Prawdopodobnie tak zrobię. Prawdopodobnie tak zrobię, proszę Państwa. Na razie jak jest, to niech będzie. Tutaj. No tutaj czerw. No 5 ramek czerwiu tak wygląda na to. W tamtej rodzinie też około było, nie? 5, 4 ramek. No to trochę mało, no bo jeśli zakładając, że zimuje się na takiej ilości jak ramek, ile macie czerwiu w tej chwili. Może to się jeszcze rozbuja, mam 10 dopiero, czy 12. Okej, dobra, pierzga jest, czyli tak naprawdę chociaż zaczęło nosić tą żółtą taką. Patrzcie, spróbuję to opchnąć i gdzieś tu była pszczoła z żółtymi obnóżami. Prawdopodobnie jest to nawłoć, bo widziałem, że zaczyna kwitnąć. Tak, no kwitnie nawłoć, więc prawdopodobnie teraz się ruszy. Będziemy mieć jeden cykl, jakby teraz podłożyłem. Dobra, zamykam. Jak to wygląda? Po pierwsze, ten odkład to jest ten odkład, żeby wam przypomnieć, gdzie zrobiłem 3 ramkowe odkłady na początku lipca. Później matka nie przyjechała, bo poczta zrąbała. I co dalej się stało się? Połączyłem je w dwu sześcioramkowy odkład. Plus tam dwie ramki osłonowe były, nie? A wtedy. No oczywiście matki musiały same wyprodukować. Czyli wyprodukowały matkę gdzieś na początku, o ile wyprodukowały matkę, mateczniki były, więc zakładam, że tak. Około gdzieś tak 25, szczerze, jak tak liczyłem. No i teraz jest 2 tygodnie później i jestem bardzo ciekawy, bo ja naprawdę nie wiem, co tutaj będzie. I zobaczymy razem z wami, bo jedyne co wczoraj zrobiłem w nocy, no to podkarmiłem, tak? No ale podkarmienie to podkarmienie tutaj wlałem. Dostałem chyba z 2 zastrzyki jeszcze przy okazji, bo wtedy już nie dymiłem. Pszczoły są agresywne były wieczorem, no, trudno im się dziwić. Ale najważniejsze to jest to, czy, proszę Państwa, jest matka. Czy jest czerw. To się dzisiaj, to się dowiemy. Ramka pełna cukru. Okej. Norma. Kolejna ramka pełna cukru.
Oho, tak. Ja lubię. Mamy. Udało się. Bryła czerwiu zasklepionego. Czyli to jest właśnie wtedy, jak odjeżdżałem 2 tygodnie temu, to dosłownie matka musiała zacząć czerwić jakoś niedawno. Znaczy niedawno, no jakoś 2 tygodnie temu, bo mamy zasklepione i tutaj mamy larwy, które będą zaraz zasklepiane, a tutaj mamy jajka, ok? Czyli dalej prawdopodobnie powinno być tylko lepiej. Mam nadzieję. Zaraz zajrzymy. Idziemy. Tak, jest ładnie. Tutaj widzicie resztki matecznika. Prawdopodobnie z niego się matka wygryzła, chociaż tych mateczników było więcej, więc cholera wie. Tutaj mamy wianek z tym, z czym? Czekajcie, sprawdzę, czy w ogóle chwyta kamerka. Tak, widzicie to. Okej. Tutaj mamy wianek z pokarmem, tutaj mamy czerw. Już wszystko będzie zasklepione, chociaż chwila. Tutaj mamy podlane larwy, więc jeszcze nie jest to równomierne aż tak. To znaczy, jest okej. Jest okej, bo czasami zdarza się, że matka taka, wiecie, z randomka coś się wyprodukuje. Ona czasami dziwnie czerwi, po 2 jajka, to później ustępuje z reguły, bo inaczej matkę wymieniają. I po 2 jajka w komórkę mam na myśli, ale ta ładnie czerwi, widzę. Tutaj są pojedyncze jajka, tutaj ładnie, kula czerwiu. No nie będzie to super silny odkład, przez to, że mamy 2 tygodnie obsuwy, mamy więcej w sumie, nie 2 tygodnie, tylko sorry, około 25 dni, nie? Bo liczę tak 25 dni zawsze obsuwy przy produkcji matki z ula, gdyż matka to jest 17 dni, plus musi się unasienić. No i fajnie jak się unasieni praktycznie od razu. No ale z reguły to ten, zakładam, że to będzie raczej gdzieś tak środek możliwości unasieniania matek. Czyli no tutaj mamy jeszcze trochę pokarmu, ale to tam już jest mniejsze. Czyli mamy raz, dwa, trzy, może cztery, nie sprawdziłem tego. Prawdopodobnie tutaj jest pyłek, więc mam 3 ramki. No fajnie jakby ten odkład teraz na nawłoci trochę pyłku złapał i z tym pokarmem zaczerwił co najmniej 5 ramek. Jak będzie za 2 tygodnie, czyli gdzieś tak pod koniec sierpnia, początek września, jak będzie 5 ramek zaczerwione, w sensie już zasklepionym czerwiem, no to będę naprawdę content i będę uważał, że ten odkładzik jak najbardziej przezimuje, nie? Dobra. No i dobra, tak się prezentuje pasieka, to znaczy pasieka, no parę uli, 2 macierzaki, jeden odkład. I przyznam się, że jeszcze zanim to kręcę, teraz dokręcam zakończenie, przeglądnąłem jeszcze odkłady i to wygląda tak, że no dwa niestety Jeden matka się tam nie zrobiła. To jest ten, który był rabowany w poprzednim filmiku, albo zaciupały matkę, nie wiem, tam tak czy siak nie ma tam czerwiu, więc już nawet nie ma w tej chwili myśleć o podkładaniu, żeby sobie wychowały, bo po prostu tej pszczoły po pierwsze jest za mało, a po drugie co? No, po drugie, no to już jest za późno na takie movementy, że tak powiem. A kolejny ul, w którym się nie udało, to co? To tam doszło do trutówy, strutowiała. Nie wiem, czy to matka strutowiała, czy one same dziewczyny się wykarmiły i strutowiały. Tak czy siak też tam nie ma czerwiu takiego właściwego. Zostawiam jeszcze ten ul, nie kasuję, gdyż możliwe, że jeśli to jest matka, to jakimś cudem może przejdzie na właściwe tory. Już raz w historii coś takiego miałem, że był czerw trutowy, a nagle się zrobił normalny. Ciężko powiedzieć i to też w odkładzie, więc zostawiam. Ale raczej już nie wróżę temu ulowi raczej sukcesu. Jak się uda, to połączę po prostu te dwa w jeden i no i będzie zawsze dodatkowy. Reszta na szczęście się udała. Matki są, czerwienie jest, pszczół jest pełno. Pełno jak na odkład bez matki, który był 2 tygodnie, czy w sumie miesiąc prawie, nie 2 tygodnie. No więc nie źle, macierzaki niestety, no myślałem, że będzie więcej czerwiu, myślałem, że około 8 ramek czerwiu będzie, no ale chyba brak pyłku się daje we znaki. Tutaj właśnie wrzucam wstawkę, jak kameruję nawłoć, jak kwitnie. No, ona dopiero wchodzi w kwitnienie, więc mamy tak naprawdę 2 tygodnie, 3 tygodnie może podaży pyłku, co wpłynie na pewno pozytywnie na rozczerwienie tych pszczół, bo no teraz poleciało 6 litrów pokarmu cukrowego, do tego jeszcze widziałem, że mają zapasy częściowo. Znaczy te tutaj, co pokazywałem, to akurat nie, reszta generalnie jako tako jeszcze więcej miała tych, to tam zawsze była ramka, dwie z tyłu cukru, więc jak jeszcze to pobiorą do końca, no to tych zapasów cukrowych będzie w miarę. No i sama nawłoć też oprócz pyłku daje ten nektar, więc nie będzie źle. Ta pszczoła, mam nadzieję, się rozkręci do 8 ramek w ciągu tych 2 tygodni, 3 tygodni. No 8 ramek czerwiu, no to będzie prawdopodobnie 8 ramek na zimowanie, więc całkowicie mnie to jakby usatysfakcjonuje. Nawet bym powiedział, że chyba zawężę je do mniejszej ilości, ale tym będziemy się martwić dopiero za jakiś czas tak naprawdę, nie? Czyli za jakiś miesiąc, no za miesiąc, półtora miesiąca będziemy się martwić zimowlą i jak już wszystko będzie zalane, wtedy będziemy dymić apiwarolem. No i tak się sytuacja prezentuje. To co, zapraszam na grupę, klasycznie zapraszam do grupy, dajcie suba, łapkę w górę, w dół, whatever, komentarz napiszcie, jak tam u was zimowla przebiega. A możecie też jednocześnie mnie jakby Jakby uświadomić, bo czytałem generalnie, jeśli chodzi o refundację sprzętu pszczelarskiego i od momentu podpisania umowy z Kowrem, nie Kowrem, tylko z Armirem, chyba jest miesiąc na wypłatę środków. Możecie, poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo podpisałem tą umowę i właśnie czekam na przelew i jestem po prostu ciekawy, czy to jest miesiąc, dobrze to wyczytałem, czy nie, nie wiem, whatever. Jeśli wiecie, to fajnie. To tak jak mówiłem, zapraszam na grupę, na inne filmiki. Teraz pojawią się filmik, ten wrzucę, pojawią się też filmiki dwa pewnie z laboratorium, z in vitro, jak ktoś nie wie, na czym to polega, jak się robi roślinki w hurtowej ilości, no to zapraszam na te filmy. No a za 2 tygodnie będzie kolejny film z podkarmiania, chyba wtedy już pokażę, jak to podkarmiam. No, wczoraj podkarmiałem w nocy, więc już nie było jak nakręcić filmu, jak kręcę syrop. Tak więc z dodatkami, tak więc no zapraszam za 2 tygodnie, no i tyle, jeśli chodzi o ten film. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.